Cześć, tu Grzesiek z C C Auto. Właśnie w dniu dzisiejszym dotarł do nas Subaru Forester. Jak widać po rejestracji z Francji. Jest to rocznik dwa tysiące szesnasty z przebiegiem dziewięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta osiem dokładnie, z tego co pamiętam. Jest to silnik o mocy dwieście czterdzieści koni. Fajna wersja, bogato wyposażona. I teraz zrobimy szybki rzut oka. W takim stanie samochód do nas dotarł. Jest to wersja oczywiście z automatyczną skrzynią biegów. Skórzane wnętrza, elektryczne fotele z pamięcią ustawień. Zobaczymy przebieg. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta osiem. Szyber dach. Tak auto wygląda dookoła. Przejdziemy, zobaczymy, przyświecimy, żeby było dokładnie widać. Są, jak widać, ryski. Jest auto to, tak jak mówię, dzisiaj dotarło, jest przed przygotowaniem, przed detailingiem, więc dużo tych rys na lakierze uda się pewnie spolerować. Jedynym uszkodzeniem zewnętrznym tego samochodu jest, tutaj pokażę z bliska, o, zderzak, który zostanie ściągnięty, oczywiście naprawiony. Tak to auto, jak widać, jest w całości. Zobaczymy auto ze spodu. Wiadomo, auta japońskie niestety tą blacharkę mają jaką mają, ale z uwagi na to, że ten samochód przybył z Francji, gdzie warunki są zupełnie inne pogodowe, proszę zobaczyć, poza układem, który układ wydechowy jest w bardzo dobrym stanie, nie ma nalotu. O, tutaj jakiś delikatny, ale to jest tylko do podczyszczenia. Ale jeśli chodzi o karoserię, wszystko jest bez najmniejszego deka rdzy. Wszystko było robione w Subaru, wszystkie elementy są oryginalne.